Konkurs na wykonanie palmy wielkanocnej skupia od lat miłośników tradycji. Adresowany jest do szkół powiatu konińskiego, ale ma również formułę otwartą. Często palmy wykonywane są przez dzieci przy pomocy rodziców i nauczycieli. W konkursie biorą udział uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, często całe klasy szkolne. Organizatorzy starają się, aby w Niedzielę Palmową zaprezentować palmy podczas procesji. W tym roku na konkurs dostarczono 70 palm, z których nagrodzono 28. W tegorocznej edycji konkursu naszym partnerem był Narodowy Instytut Dziedzictwa.